Myślę, żeby tego psa powiesić centralnie przed Voidem, rozumiesz?
E, przypał, Ewron!
Too late. Zaha, jest lipa.
Jest, jest.
Musimy zrobić psa.
Hejka, słuchajcie, dzisiaj mamy naprawdę fajny odcinek przygotowany. Wiem, że spodziewacie się też filmu o zaginionych mendingach. Ten film potrzebuje jeszcze kilku dni, ponieważ muszę dograć jeszcze parę kwestii i co nieco jeszcze się będzie najprawdopodobniej działo, ale cicho, nic nie wiecie. Tymczasem pamiętajcie oczywiście zostawić ślad po sobie na dole, trochę miłości w komentarzach i zapraszam do filmu.
No co, Molly myślę, że zawiśnie nad Voidem gdzieś w dobrym miejscu.
Wiesz, że to jest risky A F, że tak powiem.
Tak.
Ale rzucanie skrzynki tego mendingu do Voidu też było risky A F.
Tak.
No nie wiem, chyba że on tam nad Voidem hoppery zostawił. Ja bym zostawił.
Ech.
O ile to była książka mendingowa.
Niestety była. Myślę, żeby tego psa powiesić centralnie przed Voidem, rozumiesz? Na bloku zero. Bo dostajesz obrażenia nie na bloku minus jeden, tylko tam trochę niżej, no nie?
No true.
Więc postawmy płot na bloku zero i Molly będzie wisiała już w Voidzie i ciekawe, jak on ją odbierze. Pog?
Pog.
Okej. Tylko trzeba pamiętać, że Molly obecnie jest w stanie śmierci, jeżeli uderzy o jakiś blok, bo jej się tam stakuje, wiesz, ten, ten, no nie?
Tak, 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 tak. Ona musi...
Trzeba wodę wylać pod nią.
No albo ją siup... Yy, czekaj. Albo ją siup do, woj- do wody.
Na dół?
Tu przyjdzie wo- do Voida, siup do Voida.
Do Voida, <laughs> do Voidy! <laughs>
No chyba, że przyjdzie tu rozlać wodę i siup.
O, możemy rozlać po prostu tutaj wodę. Zrobimy taki ponton. Mam pomysł.
Ponton.
Czekaj, zrobimy ponton.
Poczekaj, ja oznaczę dokładnie jej lokalizację.
Mhm. Dobra, oznacz dokładniej lokalizację.
Bo ja mam, wiesz, to co nazywasz small pipi, a czasem się jednak przydaje.
Aha, no to wiadomo, że się minimapa przydaje. Zawsze się przydaje. A czy to powód, żeby jej używać?
Ewron. Nie.
Dobrze. Wodę mam. Kurde. Musi być ostrożnie wykonana operacja.
<laughs>
A, i miałem dokończyć historię. No i słuchaj, Zaha, jak powiedziałeś o tym, że się tak bałeś yy, wychodzić z domu, to przypomniała mi się historia kumpla, jak jechaliśmy na wycieczkę, bo ja mieszkałem w małym mieście, gdzie nie mieliśmy kina.
No, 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 no.
Fun fact. Nie było kina, więc jak mieliśmy jakiś edukacyjny film, trzeba było pojechać takim autobusikiem takie piętnaście minut z naszego miasta do Kielc.
Fun fact.
Do w Kielcach.
Tak samo.
Mhm. Yy, I siadamy do autobusu i on takie... Kurde, nie wiem, czy jechać na wycieczkę. Ja mówię, czemu? On powiedział, że ma, miał biegunkę rano i nie wie, czy nie będzie jakiegoś przypału w autobusie.
No ja mówię, stary, no nie, jak mi masz zasrać siedzenie, to może będzie przypał, nie? Ale mówię, no dobra, whatever, nie?
Zasrać jedzenie.
W sensie, możesz przewidzieć, że dwójeczka nadchodzi nawet taka niespodziewana, no nie?
Okej, okej.
To nie jest tak, że nie wiesz, że nadchodzi.
No, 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 no. Nie, nie, to nie.
Zawsze wiesz, że nadchodzi, no nie?
To nie jest, wiesz, nagła erupcja. <laughs>
Tak, to nie jest nagła erupcja wulkanu, tylko po prostu zdaje... No masz takie dziesięć sekund bezpieczeństwa, nawet tak mega już, wiesz, jest panika, no nie?
Tak, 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 to uczucie, takie, wiesz, takie uczucie, że wiesz, że włosy stają na skórze.
No więc, a dziesięć sekund, tak. Fakty, <laughs> dokładnie. Więc jakby, no on na pewno by mógł wstać, wiesz, jeszcze przed tym, więc myślę, no nie, no nie ma przypału. No i powiem ci, że yy, już dojechaliśmy na miejsce, idziemy do kina i przechodzimy przez galerię, bo kino było w galerii. I ja się na niego patrzę.
<laughs> On cały zielony.
Nie, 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 a on się na mnie patrzy tak. Z taką miną, taki, taki płaski uśmiech. I mówi, że pamięta, że, czy ja pamiętam, co on mi mówił w autobusie.
<laughs> O nie! <laughs>
A ja mówię, o kurde, pamiętam, no to stary, tu jest gdzieś zaraz kibel. A on do mnie mówi, too late.
E, przypał, Ewron!
Too late.
Wylejesz tam wodę może? Ja bym skoczył.
Słuchaj mnie. Zaha, powiedz mi, jak? Bo ja zapytam może jak, okej? Zapytam po prostu jak.
Dobrze, chodź Ewron na górę, zrobię rekonstrukcję zdarzeń.
Rekonstrukcja by się bardzo przydała.
<laughs>
Czy ty jesteś normalny, Zaha?
Ja, ja coś czułem, że dzisiaj będzie ciężki dzień.
Ciężki dzień. No, no, no.
Dobrze, Ewron, bo była rekonstrukcja zdarzeń, nie?
Mhm.
O, ja tutaj patrzę, szukam, badam, nie? Badam, badam. I patrzę, dobra, o, o tutaj jest, nie?
Mega info. Mhm.
I sobie myślę, a się podsadzę. Siup! Tyle, że tam był sznurek i on się zwolnił wtedy.
Zaha, przepraszam.
Nie, nie, Ewron, nie, nie, żadnego przepraszam, ja ci nawet te sto dolarów oddam.
Czas. Nie, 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 nie chcę.
Nie, nie, nie.
Nie, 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 ja nie chcę.
Nie, nie, nie.
Nie, nie, ja nie chcę.
Nie, ale nie, nie, ja, ja nalegam. Ewron, ja, ja i tak ci oddam te dolary, bo i tak mi nie będą potrzebne pewnie przez jakieś dwadzieścia cztery albo, wiesz, przez trzy dni.
Nie. Okej. <laughs> No tak.
Wiesz, ja już zaraz premium na Hypixelu będę kupował. No bo co innego będę robił.
Czekaj, mam pomysł. Mam pomysł.
Czekaj. <sighs> Jakby to zrobić, żeby on nie zauważył? A może tam lamy, a są lamy?
Jak zre... A jest inny pies na serwerze?
<laughs> Nie, ale może konia albo misia?
Czyli weźmiemy jakiegoś misia i nazwiemy go Molly.
Tak.
Ulany Molly, ty bez kitu.
<laughs> Easy. Nie kapniesz.
Ale skąd on miał psa, powiedz mi w ogóle?
No, z eventu.
To skąd oni mieli? Bogowie dali?
No, to ta mi bogowie dali, no.
Ale przypał.
No, przypał, to prawda.
A owca zamiast psa? A co jeśli Kubik jest pijany dzisiaj? Co, mamy czwartek dzisiaj, nie?
No, studencki czwartek, akurat, no.
Co jeśli on jest...
Ewron, ty, czy ty serio piszesz do Kubiksa, żeby on psa ogarnął?
A, a co? Czy ty naprawdę psa zabiłeś?
Ja nie zabiłem, on sam poszedł na spacer.
Ty po te itemy przyjdziesz? Bo one tak wiszą tutaj.
No, idę, tylko nie wiem z której strony.
Ja pierdzielę, ja je może wezmę.
Nie, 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 poczekaj, wylej wodę, ja już skaczę.
Okej, dobra. Gdzie skaczę?
No. Wylej wodę! Skaczę! Lecę! Lecę, Ewron!
Co ty robisz, powiedz mi?
Lecę, Ewron! Aj.
Co ty robisz? Teraz tutaj item na pewno zniknął.
No.
Już na metro żeś wylał. Wywa- wysp- wyspadł.
Eee.
Czekaj, idę po nie.
Ejku, no mówię, że łap mnie, Ewron.
Co to znaczy łap mnie?
No łap! Lecę? Wodę wylej, no Ewron, ejku. Tak jak ją chciałeś zabrać, jak skakałem na początku, to tak samo tyle, że odwrotnie.
Ja pierdzielę, Zaha, ty powiedz goździki, ty jesteś jakiś podchmielony jesteś totalnie.
Nieprawda.
Powiedz goździki.
Nie. Nie, nie powiem.
Powiedz goździki.
Goździki.
Zaha, co dzisiaj jadłeś?
Pierogi, kanapkę.
Ja też pierogi.
Ja, <laughs> ja też pierogi.
Też jadłem pierogi.
Wow, pok, nie? Ale nas wiele łączy, Ewron.
O! No, Zaha, jest lipa.
Jest, jest.
Musimy zrobić psa.
<laughs> E, czekaj, czekaj, jak to było?
Jak zrobić psa? Albo może owcę.
Tak to było?
Może papugę mu znajdziemy.
Papugi też nie ma. Żółwia?
Żółwia! Chodź w ogóle do naszych żółwi. Może są jakieś szele.
O, owce.
Bo ow owca ula, ulana Molly będzie bardziej wyglądać jak owca niż jak, wiesz, miś.
Spoko, potrzebujemy owca. No, no, no. Bez kitu i damy mu do tego pomieszczenia, gdzie był pies.
Tak, tak, tak.
Nice.
Tylko ona będzie... Czekaj, ona może siąść? Nie.
Nie, owce siadają?
Hmm.
Ej, czy owce siadają?
Czy owce siadają?
Owce w ogóle mają taki feature jak siadanie?
E, ale takie I R L?
I R L? Czy, no, ale nie, on mogą leżeć, nie?
Nie, one siadanie...
Ale siadać chyba nie.
Nie, one mogą leżeć, nie lubią siedzieć.
No. Czaję.
No ja idę po name tagi. Bierz, ogarniaj y, tą owcę i widzimy się na miejscu.
Owce? Dobra. Ja pierdzielę.
Ja pier papier.
O kurde, ale przypał, bo to jest owca razy piętnaście.
No to czekaj, czekaj. Ogól ją, ogól ją, ogól ją.
Czym się rozmnaża owce?
I się odstakuje. Ogól jedną.
<gasps> Nice. Dobra, ogarnąłem. Ogarnąłem Zaha. Wszystko git.
Tak?
S.
Wszystko S?
S, S, S.
Wszystko S. Dobra, idę do sklepu jeszcze e, S K K F.
A jej sama odrośnie, no nie, tata?
Tak, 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 tak. O, mam name taga siedemdziesiąt.
No jest!
E, teraz tak, kowadło.
Chodź, owieczko.
E, u Kiśla będzie jakieś?
Chyba będzie.
Let's go.
Czekaj, bo żeby oni nie widzieli, co ja robię.
O, dobra, przypał. <laughs> Trochę, <laughs> trochę przypał.
<laughs> Dobra, chodź Zaha, idziemy.
No ale kowadło on mi musi dać.
Kowadło. Czekaj, ja tą Molly przywiążę. Frajera.
Frajer. <laughs>
Ej, Kiślu wygląda trochę jak taki morderca, co? Patrz na niego.
No.
Co myślisz, kiedy słyszysz Kiślu?
Morderca seryjny. Dobra, bo oni jakieś R P chcą robić. Chodź, Ewron, szybko. Ja, dobra, ja do domu idę do siebie, bo już...
Ona dziwnie wygląda, jak jest taka łysa. Ile odrasta wełna?
Spoko, urośnie. Musi zjeść trawkę.
Żryj trawę, frajerze.
Okej. Myślę, że się posłucha. Czyli co, Fat Molly nazywamy ją?
Mhm. Nie, Molly, Molly, po prostu. A to było M O L L. O jest, żre, żre! Zjadła! Ej, bez kitu jest już.
Bez kitu.
Zjadła, zjadła.
Dobrze, Ewron, uwaga, jesteśmy gotowi?
Daleko jeszcze!
Jesteśmy gotowi?
No, no, no. Dawaj. Pog!
Pok.
Dobra, Zaha, musisz teraz prowadzić drogę, bo wiesz...
Czekaj, a dasz yy, pochodnię?
Nie, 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 bez pochodni.
Ale jakąkolwiek...
Musimy...
Jest ciemno, ja nie mam nic. Dobra, poradzę sobie.
A dobra, okej. A takiej, myślałem, że chcesz...
Dobra, dobra.
Dobra. Ten jakiś licz?
No, a raczej.
Ciii.
Chodź, Molly.
Molly, cicho.
Idziemy do domu.
Cicho, Molly. O!
Oho! Przyszła kryska na matyska.
Dobra, save, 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 save. Save, save.
Lipa Zaha.
Co jest?
Musimy zrobić na dwie kratki tutaj.
Oj, tam wepcha się.
Oj. Mówisz? Czekaj. Ja tutaj jej zrobię. O kurde, ale lipa.
O! No i jest.
O, jest! Czy nie potrzebowała dwóch?
Tylko ją trzeba do, do kija przy ten.
Do kija ją, no, no, no. Masz kij?
Nie, nie mam.
Kurde, nie masz kija.
Pożyczę w takim razie.
Pożycz, pożycz.
Pożyczę. To patrz, Ewron, robimy tak, patrz, ty tam wbijesz się.
No.
Yy, wbijesz się. To tam się musisz wykopać do tyłu.
Dobra, pewnie.
I tam kija postawić gdzieś.
Daj kij.
Siup. Dobra, wpycham ją, uwaga. Let's go, Molly.
W wypad Molly.
O!
Okej, i tutaj zrobimy blokadę jakąś, żeby nie mogła wyjść. Nie, ona nie wyjdzie, nie?
Nie wyjdzie już, czekaj. No pięknie, Ewron, mamy, mamy, gituwa.
No i git, Molly, Byniu! Trochę się ulałeś, piesku.
<laughs> Dobra. Fat Molly, Fat Molly, no.
No i git.
Nice, nice, nie, ładny piesek, piękny piesek.
Pięknie, mega Zaha. To kto powie Nexe, że zabiłeś psa?
Kubiks?
Kurde, czekaj, ja bym z Kubiksem przegadał tą sprawę.
Ale to co, wymienisz mending na jajo psa?
Yy... Nie no, w teorii Nexe stracił psa, którego nie może odzyskać.
Te...
Ja straciłem mending, którego też nie ma na serwerze. Smart?
Smart. Even?
Wszystko się even jest? Myślę, że tak.
Jest even. Jest even.
Ja nie mogę mendingu odzyskać, on nie może odzyskać psa.
Ja myślę, że mamy to.
Tak to już jest. Myślę, że we got this.
We got this, boy.
A Kamilek jak miał złamany kręgosłup, tak dalej ma.
Tak ma złamany kręgosłup dalej. I złamane serce.
Bez kitu. I te mi się tak tu chillują.
Chilling, chilling totalny jest.
Totalny chilling jest robiony.
No i to by było tyle na dzisiaj. Słuchajcie, niezła akcja była z Ewronem. Jeśli chcecie na żywo widzieć takie akcje, oczywiście zapraszam na moje streamki. Obowiązkowo subskrybuj z dzwoneczkiem i do zobaczenia. Pa!